Tak dla nabożeństwa, jak i dlatego wywidzieć dwór i gości, którzy schodzili się na zamek. Po skończonej mszy myślał Zbyszko, żeby mu było wolno stanąć przed królową, upaść przed nią na twarz i objąć jej święte stopy, to niechby i potem nawet koniec świata nastąpił. Ale pani odeszła do swoich komnat, zwykle bowiem nie brała udziału w wesołych śniadaniach.
Młodzieniec stracił ochotę do jadła, do snu. Aż pewnego dnia skrzypnęły wrzecionce i znajomy głos zawołał od progu więzienia. Zbyszku! Stryjko! Krzyknął Zbyszko, zerwawszy się z tapczanu. Żal, gorycz i tęsknota wezbrały w sercu młodzianka. Myślałem, że już nie wrócicie, rzekł łkając. Boś i niewiele by brakło, odrzekł Maćko. Ledwie w granicę przejechał, postrzelili mnie w boru Niemcy z kuszy. Zbóje rycerze!
To rycerze poczęli wołać. Hańba, hańba, bodaj się ziemia pod takim zapadła. Czemuś ty go nie ubił, zagrzmiał król, bo głowa jego do sądu należy, odparł Powała. Uwięziliście go? Spytał kasztelan Topór Stęczyna. Nie, na cześć rycerską poprzysiągł, że się stawi. I nie stawi się, zawołał szyderczo Kuno, podnosząc głowę. Wtem jakiś młody, smutny głos ozwał się niedaleko za plecami Krzyżaka.
To nie wyjście w Malborku, czymże miał jechać, obdarli mnie do sna i list zabrali, to rzekłszy splunął. Co tak ciągle krwią pluwacie, jako że nie mam pluwać, kiedy mi na pięć między grota żebrami utkwiło. Czas jakiś milczeli pod brzemieniem posępnych myśli.
Starcy nie mylili się, mówiąc, że Zbyszko i Jagienka radzi z sobą przystają, a nawet, że tęsknią do siebie. Jagienka zaledwie harna, skora do wyśmiewania, a nawet zaczepna, stawała się z nim coraz pokorniejsza, zupełnie jak służka, która tylko w oczy patrzy, w czym był służyć i dogodzić. On zaś rozumiał tę jej wielką przychylność, był jej wdzięczny i coraz mu milej było z nią przystawać. Do odstajanego jeziorka nie było już daleko. Tam oparzelisko, szepnęła Jagienka, gdzie kaczki zimują, ale i w jeziorku woda jeno z brzegu na wielkie mrozy zamarza. Obacz, jako dymi. To tu? Jakoż po chwili nastała cisza zupełna. Wówczas na powierzchni wody zaczerniała jedna głowa, potem druga, a wreszcie znacznie bliżej z brzegu spuścił się duży bóbr. Wreszcie zawarczała cięciwa kuszy i głos Jagienki zawołał: jest, jest! Inne dziewki boją się i spojrzeć na kuszę, rzekł Zbyszko, biorąc na pierś bobra. Jagienka, słysząc te pochwały, uśmiechnęła się i rzekła: prędko teraz Maćko wyzdrowieje, bo na rany nie masz nad niedźwiedzie sadło do środka, a nad bobrowy skrom na wierzch. Dajże mu Boże, odrzekł Zbyszko, bo mi nijak od chorego odjeżdżać, a ciężko mi tu siedzieć.
Sabinka tu, Sabina, tu. Tu, Sabina.
Następnie od Anusi, która z dworem mazowieckim jechała w dalekie strony.
Przypomniał sobie, jak ją chwycił na ręce w chwili rozstania. I nagle mrowie przeszły go od stóp do głowy. A nuż to, co paskudnego wylazło z błota i zachodził mu z tyłu. Nóż chwycą go niespodzianie, jakie ościsłe ramiona topielca.
Nazajutrz nadeszła chwila odjazdu Zbyszka. On sam siedział wysoko na rosłym koniu bojowym, a swoi otaczali go dookoła. Jagienka, stojąc wedle strzemienia, wznosiła ku młodziankowi w milczeniu swe smutne niebieskie oczy, a w głowie szumiało jej od słów, jakie zwykle wypowiada się przed długą podróżą. Ostańcie zdrowi, niech cię Bóg prowadzi. Czas już, hej, czas, czas! A oczy same mówiły, wróć, że jeszcze odpowiedział na to niemą wymowę. Jaguś, ku tobie jako ku siestrze rodzonej. Wiesz, nic więcej nie powiem. Wiem, Bóg ci zapłać. I o stryjcu pamiętaj, i ty pamiętaj. Jużem ci wrócę, jeśli nie zginę. Nie giń. Raz już w Płocku, gdy wspominał o wyprawie, powiedziała mu tak samo, nie giń. Lecz teraz słowa te wyszły z jeszcze większej głębi jej duszy i może dla ukrycia łez schyliła się przy tym tak, że jej czoło dotknęło na chwilę kolana Zbyszka. A tymczasem pachołkowie konni przy bramie, trzymający juczne koni, gotowi do drogi, poczęli śpiewać. Nie zginie pierścień, złocisty pierścień nie zginie. Kruk go odniesie, z pola odniesie dziewczynie.
Ksiądz Wyszoniek czuwał nad chorym, który leżał na łożu pod niedźwiedzimi skórami, z twarzą bladą i zamkniętymi oczyma. Usta miał otwarte i robił piersiami jakby z trudem. Jakoże jest? Spytała księżna. Wlałem mu dzbanie zgrzanego wina w gębę, odrzekł ksiądz Wyszoniek, i poty na niego przyszły. Śpi czy nie śpi? Może i nie śpi, bo bokami okrutnie robi. A próbowaliście do niego gadać? Próbowałem, ale nie odpowiada nic.
Gdzie dziecko? Zapytał. Waszą córkę zbóje porwali. Z krzyżem na płaszczach? Nie, ale Bóg pobłogosławił pobożnym braciom, że ją odbili i teraz jest u nich. Gdzie jest? Pytam! Pod opieką pobożnego brata Szomberga. Co mam czynić, by mi ją oddali? Zapytał Jurand. Upokorzyć się przed zakonem, ozwał się z dumą pątnik. Czego chcą? Chcą, chcą, abyście im oddali pana de Bergowa. On, Jurand odetchnął głęboko. Oddam im de Bergowa i innych brańców, których w Spychowie macie. Nie daj Bóg, abym się o dziecko miał targować!
Bo jeśli dziewkę porwali, to jeno dlatego, by Jurandowi miecz z rąk wytrącić, alibo wykup wziąć, alibo ją wymienić. Gdzie jest? Rzekł głucho Jurand. Nie trzymają oni jej pewnie na pograniczu. Ze strachu, by mnie nie odbił.
Jeno gdzieś ją na dalekie Mierzei Wiślane albo morskie wywieźli. A Zbyszko rzekł, znajdziem ją i odbiję. Lecz książę wybuchnął nagle stłumionym gniewem. Z dworca mojego psów braty ją porwały, a więc i mnie pohańbiły. A tego im nie daruję, pókim żyw.
Za wszystkie krzywdy, któreś zakonowi wyrządził, masz z rozkazu komtura przywdziać się w ów zgrzebny wór, który ci zostawiam, przywiązać u szyi na powrozie pochwę od miecza i czekać w pokorze ubrany. Juran zbliżył się do pokutniczego woru i począł mówić. Jakoż mogę inaczej postąpić? Ty, Chryste, wiesz, dziecko niewinne uduszą.